Cześć. Dzisiaj odcinek trochę nietypowy jak na mnie, <clears throat> bo odpowiem na kilka Waszych pytań związanych z moim ostatnim filmem, ale nie tylko, bo pytania o filtrację, o filtry kubełkowe pojawiały się zarówno pod ostatnim filmem, jak i wcześniejszymi, czasami na zupełnie inny temat, jak również dostałem kilka pytań na maila, więc taki odcinek specjalny dotyczący pytań i odpowiedzi na temat filtra kubełkowego Aquaela Ultramax tysiąc pięćset. Pierwsze pytanie. Aha, nie będę czytał, kto zadawał pytania, po prostu lecimy po kolei. Czy ten filtr rzeczywiście nadaje się do zbiornika dwieście pięćdziesiąt do czterystu pięćdziesięciu litrów, tak jak producent na opakowaniu czy tam w instrukcji zapewnia? Nie. Według mnie nie. dwieście pięćdziesiąt to jest maks. No może trzysta, jeżeli, jeżeli nie ma zbyt dużo ryb w zbiorniku. To jest taki litraż na ten filtr. czterysta pięćdziesiąt nie wyobrażam sobie za bardzo pracy tego filtra w zbiorniku czterysta pięćdziesiąt. Jest za mały według mnie. Dalej. Czy jest do niego dedykowany sterylizer? Nie wiem. Znaczy teraz już wiem, ale nie wiedziałem. Sprawdziłem. Aquael twierdzi, że produkuje dedykowany do tego filtra dziewięciowatowy sterylizer U V C pod własną marką, pod marką Aquael. Nie wiem, jak działa, nie wiem, jaki jest, ale skoro jest dedykowany, no to chyba można im zaufać, że jest dobry, więc, więc tak, produkuje. Dalej, czy są cztery zasobniki, cztery kosze i pojemność każdego z koszy to jeden i dziewięć dziesiątych litra i czy to wystarczy? Ech, tak, to prawda, są cztery kosze, każdy z nich ma prawie dwa litry i to jest całkiem fajna powierzchnia filtracyjna. To wystarczy. To jest tak obliczone, że do tego akwarium maksymalnie dwieście pięćdziesiąt do trzysta litrów wystarczy. Co w tych koszach? Fabrycznie jest, dwa, są dwa rodzaje gąbki o różnej gęstości. Jest ceramika, chyba dwa woreczki, jeśli pamiętam dobrze, i jest wata. No z tą watą to ja sobie odpuściłem. Wata to bardzo dobre medium filtracyjne, ale zatyka się szybko i trzeba ją wyciągać, płukać albo wymieniać. A nie o to chodzi w filtrze kubełkowym, żeby go ciągle otwierać. Bo to jest prefiltr. Prefiltr czyścimy przy każdej podmiance, czyli co tydzień, a filtr otwieramy raz na pół roku, raz na rok, w zależności od tego, jak, jak bardzo pracuje, jak bardzo oczyszcza, oczyszcza wodę, jaki stan wody mamy w akwarium i czy tak naprawdę to jest po raz pierwszy użyty filtr kubełkowy, czyli on ma wykonać tą najbrudniejszą robotę, czy już minął jakiś czas od jego użytkowania, wtedy wiadomo, że możemy go otworzyć i wyczyścić rzadziej. Ale Te cztery zasobniki to naprawdę duża powierzchnia, robią robotę, wszystko jest fajnie, z tym, że ja u siebie zamiast waty użyłem lawy wulkanicznej. Watę zastosowałem gdzie indziej. E, jedziemy dalej. E, słabo rusza taflą wody. Mój filtr słabo rusza taflą wody. E, zależy jakiej, jakiej wielkości zbiornik, ale jeżeli to jest zbiornik dwieście pięćdziesiąt do trzystu litrów, no to ten ruch wody nie będzie jakiś wielki, to nie będzie pralka w akwarium. Moż-, można tutaj trochę pomóc, podnosząc, nie, umieszczając nieco wyżej wylot z filtra. Jeżeli zastosujemy dołączone fabrycznie rurki, to ona wchodzi dość głęboko pod powierzchnię wody. Jeżeli ją tak po prostu powiesimy, tą rurkę na szkle. I wtedy ten ruch tafli wody rzeczywiście nie będzie jakiś tam wielki. Natomiast jeżeli ją podniesiemy, umocujemy ją tak, żeby maksymalnie dwa trzy centymetry pod powierzchnią wody znajdował się wylot, to ten ruch tafli wody będzie większy, napowietrzanie będzie większe, już ten obieg wody w akwarium na pewno przyspieszy, będzie skuteczniejszy. Także to jest taka prosta, a skuteczna metoda. Dlaczego wylewa mi się woda przy podmiance, przy czyszczeniu prefiltra? Nie wiem dlaczego, ale u mnie poradziłem sobie w dość prosty sposób. Zrób tak. Zamknij zawór wlotowy, ten, w którym woda z akwarium wpływa do filtra, i niech filtr popracuje na zamkniętym zaworze wlotowym, a otwartym wylotowym jeszcze jakieś cztery, pięć, sześć sekund. I dopiero później zamknij zawór wylotowy, wyłącz filtr z prądu i możesz zajrzeć do prefiltra. Tej wody już nie powinno tam być, nie powinna się wylać, nie powinno jej być w takiej ilości, żeby się wylała podczas otwierania. Czy filtr wciąga ryby? Rozumiem, że chodzi o narybek, o malutkie rybki. Tak, wciąga. No niestety, jeżeli zastosujemy tylko tą końcówkę na rurę zasysającą, którą dostarcza producent, to małe gupiki, małe molinezje, małe zbrojniki, które zbyt zbliżą się do tego wlotu, zostaną wciągnięte. One nie będą miały tyle siły, żeby odpłynąć i zostaną wciągnięte. Rozwiązanie jest proste.
Trzeba zabrać żonie jedną skarpetkę i nałożyć na tą końcówkę filtra, na ten zasys. Dopóki rybki będą małe, to ochroni je przed wciągnięciem, a jednocześnie nie zatrzyma obiegu wody, bo woda przedostanie się przez taką skarpetkę bez problemu, a rybka jednak nie. Czy filtr grzeje wodę? To pytanie pewnie spowodowane jest użytkowaniem wcześniej filtrów wewnętrznych Aquaela, na przykład Turbo tysiąc pięćset, Turbo dwa tysiące. One rzeczywiście grzeją wodę. Umieszczone są pod wodą, te silniki pracujące pod wodą oddają ciepło i faktycznie grzeją wodę. One bez problemu utrzymują w, w akwarium temperaturę dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stopni przez cały rok, także grzałka dla większości ryb jest zbędna, ale to nie dotyczy filtrów kubełkowych. Przynajmniej ja nie zauważyłem u siebie, żeby podczas przepływu wody ta woda była cieplejsza. Później ta woda, która wpływa do akwarium. Także moja odpowiedź jest, że filtr kubełkowy nie grzeje wody. Jedziemy dalej. Tu są dwa pytania dotyczące głośnej pracy filtra, czy dziwnych odgłosów, jakie wydaje filtr. Ogólnie powtórzę to, co mówiłem na poprzednim filmiku. To jest naprawdę cichy filtr. Dziwne odgłosy najczęściej spowodowane są zapowietrzeniem filtra lub nie do, nieodpowietrzeniem do końca. Wtedy te rzeczywiście powietrze, które zostaje w filtrze, powoduje dziwne odgłosy, ale można się ich pozbyć odpowietrzając filtr. Poczekać, aż się odpowietrzy sam. Jeżeli za długo nie dzieje się to, to można przechylić filtr w stronę prefiltra, tak jakby do przodu, pod kątem nawet czterdziestu pięciu stopni, poczekać piętnaście dwadzieścia sekund, wyprostować go, powtórzyć czynność raz, dwa, trzy, ile tam trzeba. Widać wtedy, jak w tym wężyku bąbelki powietrza się przesuwają i, i wylatują do akwarium i filtr się odpowietrza. Będzie pracował wtedy znacznie ciszej. To jest jedna rzecz. I druga rzecz to jest wirnik. Wirnik to najbardziej delikatna, najbardziej, najbardziej precyzyjna część mechaniczna filtra. I tutaj bardzo często jest tak, że pomimo, że on jest zamontowany na swoim miejscu, to jednak Coś nie gra. Wystarczy go wyjąć, prze-, przełożyć, włączyć, włożyć troszkę inaczej. On się ułoży może minimalnie, nie będzie tego widać nawet, ale on jednak będzie ułożony nieco inaczej. Jeżeli jest filtr już nieczyszczony jakiś czas, tam są jakieś glony, jakiś śluz z akwarium, to trzeba wszystko wyczyścić. Wszystko ma znaczenie. Wirnik musi pracować idealnie, wtedy filtr jest cichy. Jeżeli jest odpowietrzony i wirnik pracuje równo i idealnie, naprawdę ten filtr jest cichy. Także z tym wirnikiem po prostu trzeba popróbować, jeżeli uważacie, że wszystko inne jest ok, jeżeli filtr jest odpowietrzony, a nadal według Was pracuje za głośno. Dalej, czy, pako- czy pakować na maksa koszyki? Jak chcesz. Jeżeli zależy Ci na jak największej powierzchni filtracyjnej, to tak. Ale wtedy trzeba pamiętać, że wydajność filtra spadnie, że opór, który będzie musiała pokonać woda, wzrośnie. Wprawdzie będzie większa powierzchnia, na której rozwiną się bakterie, będzie większa powierzchnia filtracyjna, ta woda będzie lepiej, lepiej przefiltrowana, ale będzie mniejszy przepływ. Jeżeli zależy Wam na tym, żeby był silniejszy wylot wody, no to wtedy po prostu trochę, trochę mniej tych, tej ceramiki, tej lawy do koszy. Wtedy woda będzie przepływać szybciej przez ten filtr. No wiadomo, że z tymi koszami, gdzie jest gąbka, nic nie zrobimy, no bo zostawiamy gąbki te, które oferuje producent, bo one są całkiem niezłe, więc mogą, mogą jak najbardziej zostać. I pamiętajcie też, że te tysiąc pięćset litrów na godzinę to jest tylko teoretycznie. Ten filtr nie jest w stanie przepompować nawet na pusto takiej ilości wody, a co dopiero kiedy te kosze zapełnimy różnymi mediami filtracyjnymi. Także nie, nie bierzcie tego pod uwagę. To nie jest tak, że tysiąc pięćset litrów wody on przefiltruje. Nie przefiltruje. On powoli wykona swoją robotę, on tą wodę przeczyści, wyklaruje, ale to nie jest tak. To, to nie jest tysiąc pięćset litrów, więc z, tymi, w tym, z tym zapełnianiem koszy to zależy, na czym bardziej Wam zależy. Zależy, na czym Wam bardziej zależy. Czy na szybszym ruchu wody, czy na większej powierzchni filtracyjnej. Czy filtr może jednocześnie napowietrzać wodę? Rozumiem, że chodzi tu o takie napowietrzanie, gdzie lecą bąbelki. No to tak nie do końca. Filtr napowietrzy wodę. Ona przepływając przez niego, przez tą gąbkę, przez tą, też podlega jakiemuś tam napowietrzaniu. Ruch tafli wody, który powoduje filtr, też napowietrza tą wodę w zbiorniku, ale nie będzie bąbelków, tak jak, jak to jest w filtrach wewnętrznych, gdzie tam podłączamy ten wężyk i możemy puścić sobie bąbelki. Tu jedynym rozwiązaniem jest na przykład Deszczownica umieszczona albo tuż pod powierzchnią wody, żeby stróżka wody wypływała, była wyrzucana nad powierzchnię wody i wpadała z powrotem do wody, albo umieszczona nad powierzchnią wody, tak żeby, żeby prosto z deszczownicy woda leciała na taflę w akwarium i, i ruszała, napowietrzała. Więc jedynie taka metoda, tylko pamiętajcie, że to spowoduje dodatkowy hałas, że to będzie słychać, że ta woda w ten sposób leci. Dlaczego w moim filtrze spada skuteczność, zmniejsza się przepływ wody? No najczęściej dlatego, że wymaga czyszczenia. I być może już nie tylko prefiltr, który czyścimy dość często, co tydzień, ale już również minęło kilka miesięcy, może kilkanaście miesięcy, trzeba zwyczajnie otworzyć filtr, wyczyścić media filtracyjne, może część z nich wymienić, bo przecież one też się w pewien sposób jakby zużywają, tracą swoje właściwości, czy gąbki, czy ceramika, po prostu to nie są jakieś wielkie koszty raz na rok, raz na półtora roku, jeżeli to wymienimy, nic się nie stanie, a skuteczność filtracji na pewno na tym nie ucierpi. Dalej, czy zalewać filtr przed startem, czy, czy podłączyć go do prądu? Jak chcesz. Powinien pójść, powinien ruszyć po podłączeniu do prądu, powinien się odpowietrzyć, ale jeżeli chcesz, żeby to trwało krócej, jeżeli chcesz mu pomóc, tak najbardziej przed włączeniem możesz go zalać, jak już wszystkie kosze poukładasz tak jak mają być, w takiej kolejności jak chcesz. Możesz go zalać wodą, zamknąć i dopiero podłączyć. Na pewno ułatwi to, czy przyspieszy proces odpowietrzania. Dalej. Czy węże, czy długość węży jest odpowiednia? No na to pytanie nie ma dobrej odpowiedzi, bo producent dostarcza dwa węże po półtora metra. Yy, Powinno być tak, że ten wąż wlotowy powinien być jak najkrótszy. Czyli jak ustawimy filtr, gdzie on już ma stać, to dotnijmy ten wąż tyle, ile ma mieć. Nie, nie musi mieć półtora metra, to jest niepotrzebne. Może mieć metr i też będzie, i nawet będzie jeszcze lepiej. Natomiast ten wąż wylotowy nie ma większego znaczenia. Możemy zostawić taki, jaki jest, lub też go dociąć. Na pewno jak dotniemy węże, to będzie to estetycznie wyglądało, nie będą gdzieś tam pochowane, poplątane, powciskane te węże. Czy filtr jest naprawdę cichy, tak jak mówisz? Tak, jest cichy, tak jak mówię.
Nie jest bezgłośny, bo nie ma filtrów bezgłośnych, ale jest naprawdę cichy. Jeden z moich widzów poprosił mnie o taki mały eksperyment. Poprosił, żebym nagrał film, filtr, pracę jego, yy, tak jakby pracował w nocy. Chce mieć akwarium w sypialni i dla niego ważne jest, żeby ten hałas rzeczywiście był jak najmniejszy, czy żeby go no, praktycznie nie było. Yy, za chwilę, na koniec, yy, puszczę Wam, dołączę fragment filmu, gdzie nagrałem o dwudziestej trzeciej, yy, gdzie już odgłosy zza okna praktycznie były wyciszone, nie dochodziły. W mieszkaniu telewizor był wyłączony, czyli powiedzmy można było spać. Najlepiej, gdybyście ten fragment filmu odsłuchali na słuchawkach. Tam w tle słychać zegarek, jak to zawsze u mnie, słychać zegarek i słychać, jak pracuje ten filtr. Jeżeli akwarium stoi w sypialni, to właśnie tak będzie to słyszalne, bo to, że teraz tutaj w ciągu dnia oglądacie ten filmik, to nie oddaje do końca głośności czy cichości tego filtra. Ja uważam, że on jest naprawdę cichy, ale to już sami musicie zdecydować, czy nadaje się do sypialni, czy nie.